Widzowie, właśnie robimy, będziemy grać rzutki we dwójkę.
Będziemy grać rzutki.
Tak.
Myślałem, że poleci, to jest
Spokojnie, nie zepsuło się, widzowie. Jak ktoś mnie lubi w ogóle. Jak ma widzów. <laughs> Dobra, tak wydaje dźwięk gra. Co nie? No i na przykład 2 na ile chcesz 200?
Nie wiem, ja wezmę.
Nie, dawaj 200. Opcja 200. I co? Pierwszy ja zaczynam.
<laughs> Ale głośno jak maluch.
Nagrywaj, nagrywaj, tak.
Dobrze. Kądziu, nasz profesjonalista.
Dobra, widzowie, siema.
Tutaj chodź, tutaj.
No to tutaj
I leci.
13. 16. Uwaga, mamy 32 punkty. To co, teraz
Mamy 32 punkty Kądziu dobił.
next play, start. I to są twoje punkty. Proszę, tutaj masz, a ja nagrywam.
Okej. Dobra.
Już minutę trwa ten odcinek. O, ale i tak to słabo. Co? Miałeś 40 za to? To za to 40!
Miałem. A zobacz to! Co ja zrobiłem?
Spokojnie. Spokojnie, nagrywaj. Nagrywaj.
Co ja zrobiłem? Rozpadły się.
Może za ciebie rzucam.
Dawaj, Kądziu.
Nie umiem naprawić.
Prawie lotki.
Może ja za ciebie rzucę.
Dawaj.
Albo tak, masz. I rzuć tylko. Ale nie tak mocno. I ma 18, ma 61 punktów łącznie.
Czyli więcej od ciebie.
Dobra, trzymaj. Nie, nie możecie. Znaczy widzieliście moją twarz.
A moją też chcę zobaczyć. Mogę swoją twarz pokazać?
No, halo. Ale... Ej, ty, ja wiem czemu ty tak... Ty nie trafiłeś w jedynkę. Ty trafiłeś tu. Dlatego miałeś 40.
No.
A ja mam 32. Dobra, odsuń się. Tutaj musi profesjonalista.
No.
3.
Jest tu.
Zielone!
Tak.
60 punktów!
Uuu. Nie trafiło.
Nie trafiła niestety, widzowie. Ale w ogóle widzowie, ktoś mnie zhejtował. Jak miał takie ładne rybki.
No.
Bo ma ładne, teraz ma nowe.
Tak.
Tak, 66 punktów ma, widzowie.
I co? 66 punktów, brawo, a ile miałem?
61. Ale nie tak mocno nie rzucaj, oki?
Mhm.
Aż tak mocno nie rzucaj. Zmiana kamerki.
Piękna muzyczka jest.
To jest teraz nasz. Tutaj jest teraz nasz. Tutaj nasz się ma.
Dobra, rzucaj!
Dobra, nie tańczmy. Wiem, że palion leci, ale...
7. 15. Co?
<laughs>
Co? 8?
Nagrywaj!
Bo ty trafiłeś!
Czekaj, pokażę.
Ale już widzieli.
108, 108 punkta. Myk, myk.
A patrzcie, ile ja mam. 66, widzowie.
Buu!
Dobra.
Grałem kiedyś w lotki.
Ej, zrób cięcie. Zrób cięcie.
Widzowie, trafiłem! Trafił w sam środek profesjonalista pan Kądziu.
To już trwa 4 minuty. Dobra, rzucamy dalej.
Oj. Opa. Przybliżam. O! Ty trafiłeś. Ile? Ile? 147, a ja miałem 81.
Nie, więcej, 100 ileś.
108.
108, no.
Dobra. Mogę?
Daj.
Trzymaj.
Widzowie, dzisiaj nie wiem jakim cudem, ale trafiłem w środek.
Ała, gdzie ja sobie trafiłem? Żartuję.
<laughs> Nie tak mocno!
Co to się stanęło?
Wyżej! Trzymaj, no. Tak, widzowie, zrobimy.
Nie trafiłem i się rozpadła lotka.
Siema. Tak. Ktoś nie wyszedł albo wszedł? Widzowie, musimy zrobić cięcie. Albo nie. Dobra. Proszę. No dawaj. Dalej się nagrywa.
I
O, brawo!
Stradol.
124. To 18 ma punktów 142. Nie tak mocno, letko. Oj, trochę za letko.
Nie jestem taki profesjonalista.
Wiem, bo ty nie jesteś.
Teraz szukamy ją pod biurkiem.
Kurde.
Co to?
To. Tu nie ma kolegów.
Barantem.
A dzisiaj miałem nagrać, widzowie, odcinek, jak gram w Fortnite'a. A nie, czego dzisiaj zdążę. Jak nie, to możemy dzisiaj zrobić. O, to będą dwa.
USA.
Ty nie rzuciłeś, teraz za ciebie rzucę, oki?
Okej.
Ja muszę za siebie rzucić.
Dawaj.
Bo to tak nie może być.
Teraz przełącz na siebie.
Nie, ja cię za ciebie rzucę. No, brawo, wygrałeś. Przeze mnie wygrał, widzowie. Pierwsze miejsce. Wygrałeś.
Wiem, ja robię takie ujęcia.
No.
Dobra, widzowie.
Palion.
Gramy teraz.
Sej.
Dobra, teraz ja rzucam, widzowie. Tutaj teraz on rzuca.
Kądziu, odwróć się do aparata.
Dobra, nagrywaj. Zaliczyło! Ej, 35 na początek.
O! Bedeo! Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Ja wyrwę. Ja wyrwę. Ja wyrwę.
Dobra, jest fajny dźwięk, jak wyrywasz. Grab, grab. Start. Czerwony. Czemu mam zero?
Bo nie jeszcze nie grałeś. Teraz ja.
A.
18.
Nie wierzę!
Może nie grajmy.
Ej, zaliczyło!
A może nie grajmy. Bo ty teraz nic nie rozwalasz.
Może? Rozwaliły się.
A gdzie jest drugie?
Nie wiem.
Gdzie jest drugie?
Tu mam.
O! No dobrze. Dobra, Andrzej.
Au, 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 au.
Nie, wygłupię się.
Rzucę tyłem.
Nie rób! Dobra, ja za ciebie rzucę.
Good night.
Nie, rzuci? Gdzie masz drugą? No niestety, widzowie, ja muszę za Andrzeja, bo... Może tak, widzowie, Andrzej będzie nagrywał, a ja za jego będę rzucał. A ty, widzowie, ja będę za niego rzucał.
Okej.
Bo trzy więcej masz. Bo ty słabo odwrotnie.
Czekaj, Kądziu, czekaj, Kądziu, muszę coś zrobić.
A pokaż Kapitana Amerykę. Dobra, widzowie, rzucam się.
To ja Ameryka. To ja Ameryka. Kądziu jest Ameryka. Babul.
Pełno ludzi. Nic nie ludzi, nie?
<laughs> Ej, Kądziu, stań bez ruchu. Do aparatu. <laughs> Nie, nie ruszaj się, nie ruszaj się. Chciałem coś nagrać.
Ej, to nagraj, to nagraj.
<laughs>
I będę daję 100 tysięcy lajków.
Kądziu.
Ryzuję.
Ej, a zobacz to, a zobacz to.
Ej, co tam się dzieje?
W innym przypadku
Co się stało?
To są kądzia rybeczki.
Tak, mam rybeczki.
Tak, kochane rybeczki. A ktoś je zhejtował, a jeżeli to oglądasz teraz, hejterze, no to bardzo cię nie lubimy.
A jeszcze nie ogląda, bo jeszcze tego nie wrzuciłem.
No.
Dobra, nagrywaj, rzucamy.
Hejterze, bardzo cię nie lubimy, te rybki są żywe, zobacz.
Żywa, ale zhejtował.
Tak, są bardzo dobre warunki.
Dobra, Andrzej, dla ciebie rzucam. Niestety widzowie, bo Andrzej nie aż tak nie umie. Bo robi za mocno. I... No i...
Brawo!
Ale dla ciebie rzucam teraz. I ty kurde pa ile masz punktów? A ile ja? No kurczaki!
Znowu cię wyprzedzam.
<laughs> Moja mina, jak to zrobiłem. <laughs>
Kądziu, a stań bez ruchu do aparatu, w ogóle się nie ruszaj.
Czemu?
<laughs> Już nagrałem.
O! 12, no.
Kądziu!
Uważaj!
Kądziu!
Co?
A co powiesz, żeby nagrać kolejną część Ładny pokój mojej siostry?
Dobra, otwórz się.
Coś ma.
157 punktów mam, widzowie.
Pięknie. O, palion.
O, to jest to, ale dwa.
La, la, ale dwa. Ja robię takie ujęcia.
A dzisiaj nagrywamy odcinek, jak jemy fasolki.
O nie, one są za szybkie.
Ale tu są też obrzydliwe. Ale przepraszam, widzowie, że za Andrzeja rzucam.
Ej, podaruj jedną fasolkę swojej siostrze.
No nie. <laughs> Teraz ja, widzowie.
Nic się nie zmieniło, duży kądziu portfel ma. 5000 zł leci do kądzia.
Patrzcie, widzowie!
Idę.
Patrzcie, gdzie trafiłem!
Łap! Do portfela kądzia leci 5000.
<laughs>
Ja robię ujęcia niespotykane w Polsce.
Nie, nie! Co? Jednego punktu mi brakuje! Chodźcie, widzowie! 199.
O!
Na kamerce bardziej widać.
Podwójny gracz. Myk, myk.
Ale przepraszam, widzowie, że Andrzeja rzucam.
O!
Kurde! Co? Bo to same nie zalicza. Przepraszam, widzowie, nie zaliczyło mi. Tylko spadło to. Zezem. Zezem trafiłem w 11.
Naprawdę?
No.
Z zezem?
Dobra, ale jak teraz byle co trafię, to wiesz, że ja wygrywam.
Wiem.
Nie muszę w jedynkę. Ale spróbuję jedynkę, widzowie.
Nie, jedynka. Jedynka w szkole. On dostał puchar za zrobienie tego? Najlepszej piosenki w Polsce?
W ogóle, wiesz, że ja będę chodził na to?
Co?
Na to. No.
Na lotkę?
No takie coś. Na... I przeciwnik tak daje, a ja tak. No wiesz, co to znaczy.
A, ja wiem.
No.
Karate.
No karate.
Judo.
Słuchaj. Tak, patrz.
Wypróbuj czegoś nowego. Sięgnij po
O nie, ping-pong.
A, ping-pong.
Dobra, ja się tak zajmę.
Tryb kreatywny.
Ty tak zróbuj. Ty poprzątaj to, a ja tu wezmę obronę oki.
Okej. Palion kontrowersja.
No, dobra, a ty rób. Ej, Andrzej.
Okej.
Sprzątaj te bardziej broń. A ja barykadę i wszystko. Patrz, on mnie swędzi. Ulala, ale kobity. Ulala. A! Sorry, możesz znowu na mnie za chwilę robić?
Trzymaj widzów.
Ale kurde, miałaś mnie.